Witajcie moi drodzy. Dzisiejszej nocy trzynastego na czternastego grudnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku nastąpi maksimum roju meteorów Geminidy. Co roku jest mniej więcej o tej porze, właśnie trzynastego na czternastego grudnia maksimum, a w tym roku wypada, te maksimum wypada o godzinie pierwszej w nocy naszego czasu. Przepraszam, o godzinie drugiej naszego czasu polskiego, czyli trzynastego na czternastego o godzinie drugiej nad ranem. Ale same meteory, same Geminidy można obserwować już od godziny dziewiętnastej, nawet dwudziestej może bardziej. Zobaczcie, jak wygląda dzisiejszy wieczór. Zachodzi sobie słońce. Pojawia się Wenus. Wenus, Wenus jest już dobrze widoczna wieczorem. Jak ktoś ma odsłonięty horyzont południowo-zachodni, to bez problemu zobaczy Wenus. Potem mamy Saturna. Uran jest słabo widoczny, ale Jowisz jest bardzo dobrze widoczny. No i Księżyc. Dzisiaj Księżyc w takiej fazie przed pełnią będzie bardzo blisko Plejad dzisiejszej nocy. Zobaczcie, jak bliziutko tej gromadki gwiazd będzie Księżyc. Księżyc, który będzie utrudniał obserwację Geminidów niestety w tym roku. Rok temu było chyba nów, czy przed nowym, czy po nowym delikatnie, więc w tamtym roku były idealne warunki do obserwacji Geminidów. No w tym roku troszeczkę gorzej. Zobaczcie, tutaj jest rój Geminidów o godzinie siedemnastej naszego czasu. On jest nad północno-wschodnim horyzontem, nisko nad, nad horyzontem jeszcze. Teoretycznie mogą być już jakieś widoczne meteory, ale wtedy jest ich bardzo mało, bo sam radiant, ten, ten punkt, z którego wybiegają meteory, jest bardzo nisko, więc należy poczekać, aż troszeczkę będzie wyżej. Ja myślę, że tak do godziny, ja wiem, dziewiętnastej może. Zobaczcie, tu już jest właśnie dziewiętnasta godzina, już jest radiant znacznie wyżej, na około piętnastu do dwudziestu stopniach. I spokojnie od godziny dziewiętnastej naszego czasu można obserwować już Geminidy. Ja proponuję skupić się właśnie, bo zobaczcie, ten, ten rój Geminidy są bardziej tak na, na lewo od Księżyca, bo tu Księżyc będzie świecił bardzo jasno. Te rejony nieba tutaj właśnie, gdzie jest właśnie Byk, tak, Plejady, te rejony będą bardzo mocno zaświetlone. I ja proponuję po prostu skupić się na te rejony właśnie tutaj, północnego wschodu, czyli jakby gdzie jest radiant w Bliźniętach, jest Pollux i Castor. Zobaczcie, tu jest właśnie Castor, no i na dole jest Pollux, gwiazda. To są bardzo jasne gwiazdy i tutaj z tego, z tego miejsca wybiegają mm, Geminidy. Czyli tak jakby skupić sobie wzrok na Na, jakby to powiedzieć, na lewo od Księżyca. Daleko od lewo. Północny, wschodni, wschodni horyzont. Zobaczcie, to już godzina dwudziesta pierwsza. Nad wschodnim horyzontem wysoko, już ten rój meteorów jest bardzo wysoko. Aktywne są jeszcze meteory, tak zwane me-, me-, monocerotydy. One też mogą się pojawić, one są troszeczkę w innym miejscu wybiegają i też mają inną prędkość niż Geminidy. Same Geminidy to bardzo fajny rój, to jest w ogóle najbardziej aktywny rój meteorów w całym roku. Tylko niestety, niestety, pora roku, bo to jest taki rój meteorów, który jest dobrze widoczny z północnej półkuli Ziemi, a w grudniu wiadomo, północna półkula Ziemi to jest, proszę Was, zima. I większa, cała Europa może mieć po prostu trudność z pogodą w czasie maksimum. Spójrzcie, to godzina pierwsza, pierwsza czterdzieści pięć, Geminidy, rój, radiant jest najwyżej na niebie o godzinie pierwszej dwadzieścia, pierwsza trzydzieści. Gdy radiant jest najwyżej na niebie, teoretycznie jest najwięcej meteorów, ale to nie jest z regułą. Najbardziej, najwięcej meteorów się pojawia nad ranem. I zobaczmy, jak wygląda poranek. Poranek wygląda tak, że zobaczcie, księżyc nie zdąży zajść, a już się niebo rozwidnia. Czyli o godzinie, załóżmy, szóstej rano u mnie w Białymstoku niebo zaczyna się rozwidniać, więc do godziny, ja wiem, piąta trzydzieści, szósta, yy, praktycznie całą noc Geminidy są widoczne. Yy, wracając do samych Geminidów, to jest rój meteorów związany z yy, wymarłą, wygasłą kometą yy, Phaeton. To jest, yy, Phaeton jest yy, oznacz-, mianowany, oznaczony jako asteroida teraz, ale to jest prawdopodobnie wygasła kometa, bo jest orbita tego, tego Phaetona jest bardzo eliptyczna i bardzo zbliża się do Słońca. To nie jest orbita typowo asteroidalna, że taka bardzo kołowa, bardzo blisko, bardzo blisko, punkt perihelium jest bardzo blisko, zbliża się do Słońca i jedno okrążenie tej asteroidy, wymarłej komety, trwa mniej więcej rok i czterdzieści trzy dziesiąte, tak, czyli jakby półtora roku ponad, prawie półtora roku. To jest bardzo krótko, jeżeli chodzi o obiekt kometarny i to zbliżenie jest bardzo bliskie do Słońca, więc Phaeton bardzo szybko został wysublimowany. Materia została wysublimowana, materia wyrzucona, rozłożona po orbicie. Kiedyś ta orbita była bardzo blisko, przycinała się, orbita Phaetona przycinała się wcześniej z orbitą Wenus, z tego co wyczytałem.
I jeszcze w dziewiętnastym wieku nie było Geminidów na niebie, nikt nie obserwował, bo po prostu orbita Ziemi nie przecinała orbity, orbity ciała macierzystego Geminidów, czyli Phaetona. Dopiero jakby zmiana orbity tego, tego ciała spowodowała, że za jak, po jakimś czasie dopiero ym, Ziemia zaczęła wstępować właśnie w tą materię i tak naprawdę pierwsze wzmianki z obserwacji Geminidów pochodzą z tysiąc osiemset czterdziestego trzeciego roku, czyli od tego roku yy, obserwujemy Geminidy. I z każdym rokiem wydaje się, że jest ich coraz więcej. Jeszcze nie tak dawno Z H R był na poziomie stu, stu dziesięciu, a teraz Z H R dochodzi do stu pięćdziesięciu nawet. Rok temu właśnie było Z H R około stu pięćdziesięciu mm, meteorów na godzinę. Yy, były idealne warunki rok temu. No w tym roku zobaczymy, jak będzie. Księżyc przeszkadza. Ale tak jak mówię, zobaczcie, wieczorem, czyli jakby niebo się ściemnia, jest księżyc na niebie niestety. No i Geminidy nisko na razie, ale od godziny osiemnastej, dziewiętnastej można już całą noc aż do rana obserwować okolice Bliźniąt, czyli wschodni yy, horyzont, północno-wschodni nawet. No i potem z czasem będzie się przesuwało nad południowy horyzont, nad ranem o godzinie właśnie yy, drugiej, południowy horyzont i aż do rana. Tak czy inaczej, skupcie się na obszarze nieba skierowanym na lewo od Księżyca. To by było tyle. Długie to nagranie wyszło, ale myślę, że Wam spodoba się garść trochę informacji o Geminidach, jak powstały, od kiedy są obserwowane i, i ile ich jest tak naprawdę, czyli około stu pięćdziesięciu meteorów na godzinę. To jakbyście tak obserwowali niebo, to wydaje mi się, że jeden meteor by spadał tak no, co pół minuty może, może dwa, dwa, czyli dwa meteory w ciągu minuty powinny się pojawić. No tylko księżyc, wiadomo, przeszkadza, więc tutaj może być trochę mniej. Ale pogoda w Polsce jest idealna. Póki co. Zapowiada się też idealnie. No, niektórzy jeszcze mają chmury, bo jest dopiero rano, jak nagrywam to. Ale wieczór i noc ma być pogodna w całej Polsce, więc liczę na to, że zobaczycie. Powodzenia!